24 pytania. Rozmowa poranka.
Witam Państwa, Mirosław Skowron, Polskie Radio 24. Gościem Polskiego Radia 24 jest Marcin Kierwiński, Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska. Witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, zacznę od Rafała Trzaskowskiego z dwóch powodów. Wywiad dla Super Expressu dzisiejszego. Wiceszef Platformy Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy. Przede mną trudna decyzja, Sejm czy Warszawa. Zdecydowałbym się na taki ruch tylko, gdyby miało się to przyczynić do wypracowania szerszego porozumienia opozycji. Wiemy dobrze, że z tych różnych sondaży wynika, że Rafał Trzaskowski jest postrzegany, jakby to ująć, trochę lepiej niż Donald Tusk ze strony różnych ugrupowań opozycyjnych, które mogłyby myśleć o tej jednej liście. Pan będzie Rafała Trzaskowskiego namawiał, żeby startował do Sejmu, czy powie mu pan nie, nie, zostań tam, gdzie jesteś, damy radę?
Ja tutaj jestem w bardzo takiej trudnej sytuacji, ponieważ jestem szefem warszawskich struktur Platformy. Od wielu lat jestem związany z Warszawą i z Mazowszem i wiem, że Warszawa potrzebuje dobrego prezydenta, a Rafał Trzaskowski jest po prostu bardzo dobrym prezydentem. To będzie dla niego bardzo trudna decyzja. Sam ją będzie musiał podjąć. Myślę, że tutaj będzie kierował się przede wszystkim tym, jakie są jego oczekiwania, jakie są jego pasje i przede wszystkim tym, jakie są też jego prywatne aspiracje w tym zakresie, więc zostawmy tą decyzję Rafałowi Trzaskowskiemu.
I pytanie też o drugi cytat, który już dziś widzę po mediach kursuje. Rafał Trzaskowski stwierdził, że, cytuję, rozmawiałem z przewodniczącą Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen i jestem dobrej myśli, że Komisja Europejska będzie stawiała dodatkowe warunki. Chodzi oczywiście o pieniądze, które mają trafić do Polski w związku z KPO. No i pytanie, czy to nie jest niepotrzebne ze strony Rafała Trzaskowskiego, bo pomimo tam różnych wpadek, które mu wytykano w kampanii, on w tej kampanii osiągnął świetny wynik, prezentując się jako taki polityk jednak trochę pomiędzy tym sporem, który w Polsce jest. Dzięki temu, mam wrażenie, przekonał do siebie wielu tych wyborców takich pomiędzy. Tymczasem tu albo zmuszony z jakiegoś powodu, albo sam z siebie występuje jako taki jeden z jastrzębi antypisizmu. Czy to błąd?
Ja myślę, że jeżeli występuje, to jako jastrząb walki o takie rzeczy fundamentalne, a praworządność jest rzeczą fundamentalną. Zwłaszcza teraz, gdy widzimy, czym kończy się autorytaryzm, czym kończą się zapędy ludzi, którzy nie szanują własnego systemu prawnego. Ja słowa Rafała Trzaskowskiego odczytuję bardzo, bardzo jasno, a mianowicie jako zachętę do tego, aby stworzyć taki system, i to jest po stronie polskich władz, ale także Komisji Europejskiej, takiego systemu, w którym będziemy pewni, że każda złotówka z KPO zostanie wydana w interesie Polaków, na potrzeby Polaków, tak żeby Polacy z tego maksymalnie skorzystali, żeby nie było tak, że te pieniądze w jakiś dziwny sposób zostaną rozkradzione, zmarnotrawione. No wszyscy chyba zgodzimy się, że Polacy bardzo tych pieniędzy potrzebują. I w ogóle dziwne jest, że od roku rząd nie potrafił doprowadzić do tego, żebyśmy te pieniądze dostali. Ale równie ważne jak to, aby ten przelew wreszcie do Polski przyszedł, jest to, aby on służył Polakom. Nie władzy, a Polakom.
Panie pośle, muszę przyznać, że no wraca ten temat, ale to jest dla mnie rozbrajające, gdy słyszę polityków Platformy, którzy mówią, że tych pieniędzy z KPO Polska potrzebuje. Pamięta pan, jak Platforma głosowała w sprawie KPO i co zarzucała Lewicy, która też głosowała w tej sprawie?
Ale panie redaktorze, proszę, no nie do końca, chce pan zbyt uprościć tą sprawę.
Przeciwko. No nie, a było głosowanie za, przeciwko i można się wstrzymać. Są trzy drogi.
Nie, panie redaktorze, głosowanie dotyczyło całego systemu związanego z wydatkowaniem tych środków. Zwracaliśmy uwagę bardzo mocno, zgłaszaliśmy poprawki także na komisjach, że ten system, który zaproponował PiS, doprowadzi do tego, że Polacy przez wiele miesięcy tych pieniędzy nie dostaną. Co słyszeliśmy ze strony rządzących? Słyszeliśmy spokojnie, już za 2 miesiące, wtedy był podawany termin 1 lipca, te pieniądze trafią do Polski. I kto miał rację? Kto mówił o realnych zagrożeniach? Nie chciano nas słuchać, ignorowano dobre rady, ignorowano sensowne argumenty i efekt jest taki. Zamiast 1 lipca 2021 roku te pieniądze może będziemy mieli w 2020 roku. Mówię może, bo przecież wcale to nie jest pewne, jak popatrzymy na to, co jeszcze wyprawiają rządzący.
No właśnie, bo być może też pojawią się, jak to ujął Rafał Trzaskowski, dodatkowe warunki.
Nie, panie redaktorze, te dodatkowe warunki, o których, jak mniemam, myślał pan prezydent Trzaskowski, one są doskonale opisane i przecież rząd PiSu sam nie tak dawno odtrąbił sukces, mówiąc, nie, panie redaktorze, nie, są opisane, bo przecież to jest kwestia praworządności, kwestia właściwego nadzoru nad wydatkowaniem tych środków.
No nie, jeżeli są opisane, to nie są dodatkowe, to są opisane już.
Wszyscy chcielibyśmy i myślę, że tutaj niezależnie od tego, po której stronie sceny politycznej jesteśmy, wszyscy chcielibyśmy, aby te pieniądze były wydane zgodnie z interesem Polaków, żeby zostały dobrze wydane, a nie zmarnotrawione. No, jeżeli polskie sądownictwo jest atakowane, upolityczniane, to nie daje po prostu rękojmi tego, że te środki będą w sposób właściwy wydatkowane.
Zna pan takie przykłady wydania środków unijnych w Polsce, które były wydane w sposób niewłaściwy i rozkradzione, tak jak pan powiedział?
Panie redaktorze, znam bardzo wiele przypadków, gdy władza wydaje pieniądze i tutaj nie ma dla mnie znaczenia, czy są to pieniądze europejskie, czy pieniądze pochodzące od polskiego podatnika, w sposób nietransparentny, nielogiczny, a często także głupi. No przyzna pan, że szczytem głupoty było to i niekompetencji, i w ogóle i według mnie przestępstwem było to, co zrobiono w Ostrołęce. Wydano 2 miliardy złotych na elektrownię, która od samego początku nie miała racji bytu w takiej formule, jakiej została zaproponowana, a potem za miliard złotych rozbierano te słynne dwie wieże. No przyzna pan, że skrajna głupota. Wyrzucanie pieniędzy w błoto na łąkę w Baranowie, gigantycznych pieniędzy, też średnio jest racjonalne.
A tu właśnie to chwilkę przy tym jeszcze...
Wybory kopertowe, respiratory. Ale jeszcze jedna rzecz, panie redaktorze, jeszcze jeden przykład.
Chwilkę...
Mówi pan stara się mnie pan złapać za słówka o pieniądzach rozkradzionych i zmarnotrawionych. A pieniądze wydane na respiratory, ani Polacy nie skorzystali z tych respiratorów, ani te respiratory nie działały, ani nie były właściwe, no to jak inaczej określić to taki wydatek jak głupotą i marnotrawstwem? No ja inaczej nie potrafię. Nie wiem, czy pan zna inne słowa na takie postępowanie.
Chciałem jeszcze właśnie nawiązać do jednej rzeczy, o której pan wspomniał, o CPK. Wspomniał pan o tym wydatku, że jest on nieracjonalny na to lotnisko w Baranowie. Widział pan zapewne wypowiedzi części amerykańskich analityków, także natowskich generałów, którzy no mam takie wrażenie, że ich spojrzenie na CPK w wyniku wojny rosyjskiej na Ukrainie się zmieniło i chodzi nie tylko o to lotnisko, które mogłoby być dosyć istotne także z tego punktu widzenia, ale chodzi choćby o te połączenia kolejowe. Czy wy pod wpływem wojny rosyjskiej na Ukrainie jesteście w stanie zmienić swoje podejście do CPK i pod wpływem takich głosów? Czy to jest tak, że będziecie do końca uważali, że to jest coś zupełnie zbędnego?
Panie redaktorze, po pierwsze, czysto merytorycznie, wie pan doskonale, że jako mieszkaniec Mazowsza jestem gorącym zwolennikiem, aby jeżeli budowany jest centralny port komunikacyjny, to żeby oparty był on o istniejącą infrastrukturę, bo tak po prostu byłoby taniej. Świetne warunki lokalizacyjne i działającym lotniskiem jest lotnisko w Modlinie. Dziwię się, że rządzący,
Tu muszę przerwać, bo właśnie rozmawiałem o tym z różnymi ekspertami, też na początku się dziwiłem. I oni mówią o tym, no to jest lotnisko, pan przyzna, użytkowane przez jedną linię lotniczą. Lotnisko o bardzo krótkiej przydatności do spożycia, że tak powiem, jeżeli chodzi o jakość nawierzchni.
ale to ze względu,
Trzeba będzie je nieustannie dotować i dopompowywać finansowo. No i jest w głosach ekspertów, którzy w ogóle są daleko od polityki, jest bardzo dużo wątpliwości dotyczących tego, czy Modlin nie jest taką fanaberią tak naprawdę władz Mazowsza.
panie redaktorze, A przecież jeżeli jest, przecież udziały w tej spółce mają także porty lotnicze, czyli lotnisko Chopina, tak,
Tak, i się kłóciły w sprawie tych udziałów. Pamięta pan, że tam mnóstwo kłótni było wokół tego, tak.
wie pan, no ale to chyba nie ma, przynajmniej na papierze, w teorii, nie ma bardziej doświadczonego podmiotu w Polsce, jeżeli chodzi o lotniska, niż właśnie PPL. Ale wie pan,
I pamiętam, że PPL proponował, że jeżeli chce Mazowsze, to niech odkupi te udziały, bo oni uważają to lotnisko za zbędne.
no nie, no właśnie, to właśnie to Mazowsze chciałoby odkupić te udziały, a PPL nie chce ich sprzedać, dlatego że dziś zajmuje się tylko i wyłącznie blokowaniem rozwoju lotniska w Modlinie. Wie pan, znam warunki lokalizacyjne lotniska w Modlinie i trochę w tej branży pracowałem i mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że Modlin jest znacznie lepszą lokalizacją niż Baranów, chociażby dlatego.
To odpowiedz na pytanie, czy Modlin dotuje tak naprawdę, czy jest dotowany, czy nie?
Ale panie redaktorze, no skoro jeden z właścicieli w sposób oczywisty robi wszystko, aby jego spółka córka nie rozwijała się, nie przekazuje lotów, nie przekazuje przewoźników, podkupuje przewoźników, no to przyzna pan, że jest to działanie też na skraju działania na niekorzyść spółki. Natomiast, panie redaktorze, bo ja chciałbym wrócić do meritum. Choć jest, tak jak mówię, jestem gorąco przekonany, że Modlin byłby lepszą lokalizacją i są do tego też stosowne analizy. Natomiast mówi pan o tym, co mówią generałowie amerykańscy. Wie pan, w tym myśleniu jest tylko jeden błąd, że minęło 6 lat i tak jak tam była łąka, tam jest łąka. I przy tej ekipie, przy tych ekspertach, w cudzysłowie mówiąc, pisowskich, tam nic nie powstanie, bo ci ludzie mają dwie lewe ręce. Żadnej dużej inwestycji nie potrafią zrealizować. Więc możemy zastanawiać się, czy za 20 lat w tej części Europy, a dokładnie akurat pod Baranowem, potrzebne nam to jest nam lotnisko. To jest pewnie do poważnej dyskusji, do poważnego rozstrzygnięcia. Natomiast ja stawiam inny zarzut, że ci goście, którzy teraz realizują tą inwestycję, biorą gigantyczne pieniądze, a jeszcze nic nie zrobili. Wie pan, ja byłem 2 lata temu byłem na takiej sesji Rady Miejskiej w Płocku, gdzie przyjechali eksperci z tejże spółki i dostawali pytania, bo to na tym też ma cały region skorzystać, podobno, mówię o Mazowszu. I pan, który przyjechał ze spółki i z PLK, przedstawili piękną prezentację w PowerPoincie, taką prawie jakby Morawiecki ją robił. No i na któreś pytanie któregoś z radnych było bardzo charakterystyczna odpowiedź. A pytanie było: panowie, no tutaj jest 7 etapów, które przedstawiacie rozwoju tej inwestycji. Na którym etapie teraz jesteście? To było 2 lata temu. I z rozbrajającą szczerością jeden z panów odpowiedział: my jeszcze nie zaczęliśmy etapu pierwszego. Po 6 latach.
Panie pośle, chciałem też już na koniec, bo zbliżamy się do końca, zapytać, też nawiązując dzisiaj do wywiadu Piotra Naimskiego, bo mówi pan, że ta ekipa żadnej dużej inwestycji nie zrobiła. Mam wrażenie, że jednak w kwestii bezpieczeństwa gazowego coś tam jednak zrobiła. Ale tu pada taka deklaracja, rząd podejmie decyzję w sprawie wyboru dostawcy technologii do budowy pierwszej elektrowni jądrowej jesienią.
To proszę jakiś konkret.
Pamięta pan osiągnięcia rządu Platformy Obywatelskiej w sprawie elektrowni jądrowych?
Bardzo chciałbym, żeby w Polsce powstała elektrownia jądrowa i bardzo się martwię, ale bardzo, bardzo źle, że ona do tej pory nie powstała.
Minister Grad też zapowiadał, że chciał.
Ja nie mam problemu z tym, żeby uderzyć się w piersi. Źle, że ta elektrownia nie powstała.
Dziękuję uprzejmie. Gościem Polskiego Radia 24 był Marcin Kierwiński, Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska.
Bardzo dziękuję, dobrego dnia.